Otwieramy Wiedźmina grę przygodową. Pudełko dotarło do nas w stanie nienaruszonym. Otwieramy. Jeszcze gorąca gra planszowa CD Projektu w całej okazałości. Proszę bardzo. Co my tu mamy? Skrócona instrukcja. Całkiem fajna. Wcale nie taka skrócona, ale ok. Podręcznik zasad, tu już trochę więcej. Karty postaci. Jako że gra dla czterech osób, to i cztery postaci. No i żetony. Ładnie zapakowane. Wygląda całkiem ładnie wykonane. Na grubej tekturze. A teraz plansza gry. Otworzymy, żebyście zobaczyli, jak wygląda. Całkiem pokaźnych rozmiarów i całkiem nieźle zrobiona. Proszę bardzo. Co my tu jeszcze mamy? Kostki do wyboru, do koloru. Prawdopodobnie wszystkie będą używane. Karty. Ładnie wykonane, bardzo ładnie wykonane. Zobaczcie ten papier. Kolejne karty.
To są karty Jaskier, Geralt, Triss. Też ładne. I jak widać, to są jeszcze następne. I kolejne żetony. No i pionki, które są najciekawsze z tego całego zestawu. Jako że według wszystkich obrazków, które były dostępne w sieci, to one właśnie robiły na wszystkich największe wrażenie. No, wyglądają całkiem nieźle, ale szkoda, że są plastikowe. Aż się prosi, żeby były metalowe. No, podejrzewam, że to by podniosło trochę cenę gry, ale czego się nie robi dla ulubionej marki i ulubionej gry. No to Jaskier, Wiedźmin i Jarpen. Oto cały zestaw i wszystkich elementów, które mamy. Tu możecie zobaczyć. Położymy je jeszcze raz na sobie, żebyście zobaczyli, czego się spodziewać po otwarciu pudełka. Tu mamy 4 karty postaci, żetony kartonowe, podręczniki, 4 piony, kostki, karty i żetony. Bardzo ładne wydanie. Zagramy, a jak zagramy, opowiemy Wam o tym w kolejnym materiale. Zapraszamy do częstego odwiedzania Benchmarka.